Witajcie moi drodzy, bardzo dziękuję za zainteresowanie moją osobą. Jestem przekonana, że najbliższy czas pozwoli nam poznać się bliżej i wyrażać wiele opinii wspólnych na różne tematy. Pozdrawiam serdecznie.
Chciwość 50. A jak się uda z regulaminem druga.
Bardzo elegancko się ubierał. Kiedy był sportowo ubrany, miał gustownie dobraną odzież markową, dobre buty, sportowy Mercedes z białym wyposażeniem w środku. Tam wiesz, ja muszę być przygotowana na każdy wariant. W politykę się nie musicie mieszać, tylko kasę dajcie.
No.
I to wszystko.
No i mamy.
Was w rejestrze nikt nie ma.
No i mamy jasność.
Pania kosztuje, słuchaj, 150 tysięcy, 200, 300, w zależności 450. A w wykazie do PKW, Państwowej Komisji Wyborczej, 35 tysięcy. I to są moje. Zęby wybielane. Nosił na sobie złotą biżuterię, miał ładne, długie, kręcone włosy. Znakomicie wykorzystał wszystkie moje relacje jako matki i żony.
Rozumiem.
Bo ten telefon, którego byłeś świadkiem, świadczy o tym, że dobierają mi się do dupy.
Mhm.
Dobrze?
Dobrze.
Powiem szczerze, że chciałabym to doprowadzić do końca, jeżeli coś z tego mielibyśmy oboje albo ty. Ale jeżeli jest tylko za friko, to to pieprz.
Mhm. Rozumiem.
Proszę mnie nie niszczyć tak. Powtarzam, jedna się zabiła, a druga walczy o to życie tutaj. Przepraszam, że nie mogłam Państwa zaprosić do innej sali. Nie stać mnie na to, żeby wynająć salę w Warszawie. Póki co jestem jeszcze tym posłem. Przepraszam wszystkich ludzi, którzy mi zaufali w moim regionie. Zniszczono mnie i moją rodzinę takimi metodami, bolszewizmem. Miał przy sobie zawsze dużą ilość pieniędzy. Zawsze bardzo przyjemnie pachniał, był czysty.